Witam, oferta sprzedaży Forda Fiesty, 2009 rok. Auto absolutnie bezwypadkowe, bezkolizyjne, z minimalnym udokumentowanym przebiegiem 115 tysięcy kilometrów. Komplet książek, kluczy, tify, faktury, przebieg potwierdzony na samym końcu. Bardzo ładny szary metalik z dużą ilością perły. Auto niepobijane, nieporysowane. W środku wygląda jak nowy samochód. Z zewnątrz wygląda również silnicie. Szybeczki jak w nowym samochodzie, nic nie jest wytarte, nic nie jest przetarte. Przebieg 115 tysięcy kilometrów świadczy w 100% o tym. Dwukolorowa deska. Wszystko naprawdę ładnie, fajnie, schludnie wygląda. Co najważniejsze, auto jest bezwypadkowe, z pewnym przebiegiem. Środek niczym nie odbiega od auta z salonu, mimo że ma 11 lat. Wszystko jest oryginalne i na swoim miejscu. Sprawna elektronika, klimatyzacja, wyposażenie, ładne opony zimowe.